Siema widzowie, to jest drugi film z polskiej mowy. I dzisiaj, nie jak w zeszłym filmie, kto go nie oglądał, oglądajcie. W zeszłym filmie ja rozkazywałem koledze, a teraz mój kolega będzie rozkazywał mi. Dobra, zaczynamy. Dawaj mi pierwsze jakieś łatwe zadanie.
Iwan, przychodzisz tutaj na dół i robisz mi na przykład
Coś niediamentowego, pamiętasz?
diamentowy hełm.
Przecież mówiłem, że coś niediamentowego.
No to rubinowe. Rubinowy hełm mi robisz.
Ale ty masz już hełm. Dobra, żartuję. Widzowie.
Przecież pokój zajmował ten hełm. Masz diamenty.
Wiem. Dobra. Hełm gotowy. Ale teraz już nic z tych rubinów, diamentów nie robimy.
Aha. Dobra.
Bo ja ci nic nie zadawałem robić z diamentów i rubinów. Ja ci zadawałem tylko zrobić jeden blok z tego, z węgla. Kto pamięta, subskrybujcie.
Lecisz. Lecimy.
Albo stawcie lajka.
Iwan, lecimy na górę.
Nie, czeka, bo ja muszę jeszcze sprawdzić. Można zamykać. Typie, zamknij to! Zamknij! Zamknij, zamknij! Nie ziemią! A deską! Deską to zamknij, deską!
Przecież ja nie mogę. Dobra.
O Jezu.
Na drewno. Więc mam.
Postaw.
O.
Już. Dobra, teraz idziemy na górę. Ej, skąd ty masz diamentowy miecz?
No, zrobiłem. No bo ja na dół lecę.
Czekać! Na kamiennym piętrze coś znowu nie tak. Jezu. Co tu się dzieje? Widzowie, to było też wczoraj.
Gdzie ty?
Idę.
O!
Tam po prostu był mały mini problem. Dobra.
Robisz hotel dropa. Masz wiaderko?
Nie, ja mam, ja mam. Postaw.
Nie.
Nie wodę, a lód.
No przecież wiem.
Mi się wydaje, Gracek, że ty często mylisz rzeczy. Dobra. Ej, no nie bij mnie, no dobra, robię, robię. Czekaj, bo mi laguje. Bo mi laguje, ja nie mogę robić, gdy mi laguje.
Szybciej. Mi też ciebie laguje. Czekaj, walnę.
O! A, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Dobra.
Jeszcze laguje. Jeszcze nie skacz. On mnie pewnie za chwileczkę.
Zresetowałem się i widziałem pode mną, wiesz co?
Co?
Teraz, żeby my swoje rzeczy nie zabraliśmy. Ja widziałem obok siebie, wiesz co?
A ty zginąłeś?
Diamenty.
Co?
Sorry, ale ja zabrałem twoje rzeczy.
Czekaj, no bo ja muszę opuścić i wejść na serwer.
Po co?
A ja zginąłem?
No zginąłeś.
No bo mi laguje.
Ja mam twoje rzeczy. Wszystkie twoje rzeczy.
No to daj mi ja. Mam jedynie serwer.
Czekaj. Miałeś to, miałeś hełm, miałeś spodnie, miałeś to. Jeszcze to, pamiętam, miałeś. Jeszcze miałeś to, ja pamiętam. Na stówę.
No.
Jeszcze miałeś deski.
Nie?
Mogę sobie deski zostawić?
Deski się zostaw. A moja klata?
To było chyba twoje.
Co miałem? Dawaj klatę.
Czyli co? A, wiadro?
Wiadro.
Masz wiadro.
Klata.
Co?
Klata. Klata rubinowa.
Rubinowa? Klata? Łopata czy klata?
No, napierśnik. Zbroja rubinowa.
Ja już ci dałem.
Nie mam w ekwipunku.
Ale zobacz w inwentarzu. Ja naprawdę nic nie mam.
Dawaj, zabiję cię.
Ale ja nic nie mam!
Jezu, ja nic nie mam.
Bye. Bye.
Co ci da?
Przyznaj się.
Ja naprawdę nic nie mam. Widzowie, kto widział, to subskrybujcie albo zostawcie łapkę w górę.
Dobra. Ufam ci, ale ja miałem więcej bloków i miałem klatę.
Ja ci nie zabierałem klaty. Zobacz znowu u siebie.
A gdzie są moje bloki? Gdzie jest mój kilof diamentowy? Gdzie jest moja diamentowa łopata? Niby.
A, kilów to mam, łopatę też mam. To twoje, to twoje.
Iwan,
Nie.
masz za zadanie kopać się pod siebie i znaleźć tamten diament.
Ale ja skąd wiem, gdzie one są?
Kopę się. O kurde.
Nie, dawaj to.
Bye. Szukam diamentu. Albo czegoś.
One są w... Dobra, ty na razie szukaj...
Iwan!
Co?
Iwan, wiem, co robimy.
Co? Cały czas spadamy.
Nie. Coś lepszego. Tajna baza.
A, chciałeś powiedzieć, że kopiemy cały kamień na tym serwerze, żeby odnaleźć tam jakieś ametysty, rubiny.
Nie.
A! Jezu! Jak ja się przestraszyłem. Dobra, idziemy na górę.
Czego?
Tu też szkła nie ma.
A ty gdzie na górę? Iwan, a ty gdzie na górę pędzisz?
Ja już nie jestem na górze, ja jestem na kamiennym etapie. Tylko na kamiennym, bo stawiam tam szyby.
A gdzie ty tam pędzisz?
Na razie to są puste pokoje. Ja myślałem, Gacek, że ty mi dasz za zadanie zrobić ci to diamentową tą. Diamentową kurtkę.
Ale na razie nie musisz.
No znowu? No co się tu dzieje?
No nie musisz, mówię ci.
Nie. Ja o coś innego.
A o co?
No chociaż drzewo. Drewno. Jezus, ja muszę już szyby stawiać.
Ja robię... Iwan, ja robię podwodną... Znaczy nie podwodną, tylko tą. Ja robię nam bazę.
Pod wodą?
Tylko bazę. Nie pod wodą.
Czy pod ziemią?
Tam, gdzie jest dziura z wodą.
Dobra.